Tomasz Kammel ujawnil cala o chorobie, były sytuacje graniczne. Tomasz Kammel to jeden z najpopularniejszych polskich prezenterów telewizyjnych. Ma on na swoim koncie wiele sukcesów zawodowych. Fani bacznie obserwują również jego życie prywatne. Przed laty wielkie emocje budzil jego związek z Katarzyna Niezgoda, z która rozstał się w dwa tysiące piętnastym roku. Prezenter aktywnie udziela się na Instagramie. Swego czasu Tomasz Kammel pochwalił się metamorfoza sylwetki, regularne treningi oraz zmiana nawyków żywieniowych przyniosły spektakularne efekty. Obecnie prezenter wykorzystuje swoje zasięgi, by podpowiadać fanom, jak przemawiać, jak zachowywać się w czasie wystąpień czy też co robić w razie wpadki dwudziestego trzeciego lutego. W Ogólnopolski Dzień Walki z Depresją, Kammel zdecydował się na odważne wyznanie dotyczące choroby. dwudziestego trzeciego lutego obchodzimy Ogólnopolski Dzień Walki z Depresją. Jest to choroba, która może dotknąć każdego. Dotyczy ona także gwiazd. Na depresję cierpieli między innymi Małgorzata Foremniak, Bartek Jedrzejak, Agata Młynarska, Olaf Lubaszenko czy Piotr Zelc. Okazuje się, że z chorobą zmagal się także Tomasz Kammel. Trzeba walczyć nie tylko z sama depresją, ale i z nieświadomością, że choć tak niebezpieczna, może być skutecznie leczona, zauważył prezenter we wpisie, który opublikował na Instastory. S A leki i S A specjaliści, którzy pomagają wyleczyć, czytamy. Jak wyznał Tomasz Kammel, on również zmagal się z depresją. Miałem w życiu trudne momenty. Były sytuacje graniczne. Lata temu doradcy od wizerunku mówili mi, żebym się nigdy do tego nie przyznawał, żebym nikomu nie mówił o wizytach u psychologa, o wsparciu farmakologicznym. Te czasy już dawno minęły. O depresji trzeba mówić otwarcie. Tak jak o swoich trudnych doświadczeniach. Dlatego wspierajcie, gadajcie, przekonujcie, by się leczyć i nie odpuszczać, napisał. Ludzie potrzebują pomocy. Każdy z nas może jest, choćby słowem, bo jak wiadomo, słowa mają moc, podsumował Kammel. Jeżeli podejrzewasz, że chorujesz na depresję, możesz zwrócić się do specjalistów. Jak czytamy na lamach portalu pacjent kropka gov kropka p l, pomoc możesz uzyskać w